Witam bardzo serdecznie na runie dnia, na piątek, na czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Mamy na dzisiaj energię runy Algis. Runa Algis jest piętnastą kartą Futharku. Będzie to dzień, w którym będziemy mieli ochronę, wsparcie z góry. Jesteśmy pod dobrą opieką. Runa Algis to jest najbardziej kochający i opiekuńczy znak, więc zapowiada, że dzisiejszy dzień będzie przepełniony samymi pozytywami, bezpieczeństwem, szczerością, że wokół nas będą sami otwarci, przychylni nam ludzie i że też odwrotnie my będziemy dla tych ludzi bardzo otwarci i, i przychylni, że jeżeli coś sobie na dzisiaj zaplanowaliśmy, coś, co nam nie mogliśmy <laughs> przez te sprawy spać, byliśmy rozdrażnieni, bo nie wiedzieliśmy, tak, myśli nasze ciągle biegały, czy to się uda, czy nie uda, czy, czy, czy zrealizujemy, to jest pewność powodzenia tych, tych przedsięwzięć, które są zaplanowane na dzisiaj, ponieważ jest bardzo dobra energia. Zapowiada powodzenie we wszystkich takich zaplanowanych sprawach, czy, czy ogólnie, które dzisiaj Państwo macie do załatwienia. Algis to numerologiczna szóstka, czyli harmonia, pokój, miłość, rodzina, zdecydowanie. No, bardzo, bardzo pozytywna karta. Możecie odczuwać, że, że jeżeli do tej pory te ostatnie dni były gdzieś tam trudne w jakichś sytuacjach, to dzisiaj będziecie czuć też ozdrowienie takie w każdej, w każdej w sumie sytuacji, czyli po prostu będziecie mieli witalność i, i też i, i zdrowie, i, i finanse, i, i relacje. Wszystko, wszystko jak najbardziej pozytywne. Także pamiętajcie, <laughs> że macie opiekę z góry, wsparcie z góry i łączy się to z przesłaniem Archanioła Michała na tą dekadę lutego, że pozytywne myślenie przynosi pozytywne rezultaty, więc nastawiamy się pozytywnie, bo mamy ochronę, mamy wsparcie. To będzie piękny piątek. <laughs> Wystarczy tylko myśleć pozytywnie, a z taką siłą, z takim wsparciem i, i, i z takimi energiami. No cóż, <laughs> życzę przesympatycznego piątku. Oby nam wszystkie zaplanowane działania, tak jak ta karta mówi, poszły jak za sprawą czarodziejskiej <laughs> różdżki. Wszystkiego dobrego, pięknego piątku. MiMeRuna.